No chyba, że chyba wyjątkowo standardowo chyba jeszcze wezmę owoców może trochę. Zobaczy się. Aha. Nasze obrażenia zostały zmniejszone w tym momencie o 60%. Aha. O Boże, czy jeszcze dłużej będę ich tłuc. Tych dziadów. No. Wy serio? Poważnie jesteście? Regeneracja i impuls grawitacyjny. Nie no, chłopy. Jak ja mam was rozwalić? Nie, tego nie iluzjoner. No i dobił mnie fajerwerką. Ja nie wiem, co to można było zrobić. Gdyby nie tamte typy, to bym chyba zrobił na luzie. Ale no. Albo zamiast amuletu chyba wezmę po prostu sakwę żywiołu. Sakwę żywiołów. I tyle chyba. Znaczy na jakąś tam trudną sytuację to przydało mi się chyba pele. Czy zamiast grzybka. O Boże, chłopie. No to był zły pomysł. Nie, chyba nie mniejszę jeszcze bardziej poziom trudności. No bo to powinno być wystarczające, ale chyba tym razem już nie biorę dowódców, bo żeby jeszcze bardziej utrudniać, to chyba już będzie przesada, mi się wydaje. Jakby ten set, który mam, na pewno to już jest wystarczającym utrudnieniem, bo jednak nie jest aż tak dobry, niż się wydawało na początek. Nie, bo myślałem, że a, dobra, wezmę to, bo przecież to będzie dobra, dobra. To będzie ciekawe. Ale nie, oczywiście, że nie. W sumie wezmę te skrzynki, żeby mieć tam, żeby w razie czego uniknąć śmierci. No to myślę, mi się też i tak przyda trochę szmaragdów. Kurde. Choć wiadomo, że właśnie nie za dobrze działa, bo albo zamraża, albo wali ich piorunem. Tak jak teraz właśnie. Na pewno muszę mieć uderzenie z gardą. Żeby mieć długoną ochronę. Oj, kolejny taki. Dobra. Nie, czy opłaciło się nawet. O Boże.
No niby kuszące, żeby wziąć dowódcę, ale nie, nie tym razem, bo jeśli ma znowu mi dać takie utrudnienia, to nie, nie dzięki. Ale czemu tu net tutaj musi być dowódca? Nie mogłeś w jakichś nie wiem, takich pobocznych miejscach. Dobra, no chyba, że go już wyeliminuję, żeby jednak już mi nie przeszkadzał w późniejszym czasie. No kusi mnie, no ale... Chociaż dobra, wezmę może coś, nie wiem, ciekawe. No poważnie, znowu to samo. No Jezu. Mogłem nie wziąć. O nie, jest ta pułapka. Chociaż może i luźniej nawet będzie, może. Nie to co ostatnio. Dobra, po prostu zrobię błyskawicą w łeb. Już koniec? Koniec! Świetnie! Dobra, mnie to pasuje, dobra, no. Świetnie. I lecę dalej. Ale dobra, no to już powinno raczej już... Tutaj już raczej dam radę bez umierania. Już tak na sam początek. No otwieraj. Ale już nie biorę dowódców. No weź padnij, ile ty masz życia? A no tak, no zmniejszenie mi... No, zadanych obrażeń. No. No to był naprawdę zarąbisty znowu pomysł. Nie, co się stało? No nie... Pff, ja pierdzielę, hopy. No jeszcze trująca chmura. Co? No nie... No znowu umarłem. No jakie to jest beznadziejne. Mało obrywają. Nie, tak się nie da. Ja naprawdę muszę coś wziąć porządnego. Tylko co? Coś porządniejszego.
Pszczółki znowu? No ostatnio mi pomogli jakoś. Więc może nad tym razem. Nie, może odwrócą uwagę czy coś. No ta chmura. Oczywiście, że musieli tą chmurę walnąć. Tylko czemu pijawka mi nie działa? Powinna działać. Smiodzec mam. Niepotrzebnie! Przecież już włożyły się gong, bo mam skowet agonii przecież. O nie! O hop! No weźcie, padnijcie! Co to ma być? Dobra, hop. Zabić. Nie, no tylko nie oni. Tylko nie te chłopy. Ale pszczółki, bić ich, no. No to było bardzo kiepskie. No ja prawie bym umarł. Znowu. Ale znowu dwa życia mam. Jeszcze. I ja chyba zmarnuję, głupio. Nie, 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 nie. Pszczółki, bić ich. Na nich wszystkich, ile wlezie. Nie. No zaraz umrę. No zaraz umrę. A, ja pierdzielę. Czy ja mogę pominąć? Po prostu.
Bo chciałem uniknąć, no chciałem uciec, no ale... Nie wyszło. Ja pierdzielę, no. Ja pierdzielę, no. No ale może teraz to. Mi się to przyda teraz. Mi się tak wydaje. Wywalę to, bo to mało co robi. Uderzenie otchłani chyba wezmę. A jak to uderzało, bo nie pamiętam nigdy. Chyba przydał mi się większy obszar ataku chyba. No chyba teraz właśnie wezmę koralowe ostrze. Z tymi właśnie enchantami teraz. Nie no, niby challenge wygląda na niemożliwy. Ale wiecie. Wiecie właśnie, dlaczego ja jestem tutaj? Właśnie czemu idę tu? No bo też mamy trochę zimę, ale mimo że mamy już mamy 2 kwietnia. Więc już powinno być cieplej. Jak wcześniej. A nie, że mamy mróz i nie wiadomo, co tam się w ogóle odwala. Dobra, hop. Nie, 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 nie. Albo tak. O. Może... Albo ja mu uderzę otchłani. Przecież. Wystarczyło poczekać, że trochę mi się poładuje to uderzenie i będzie już. Albo dobra, idę tam już od razu. Też nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie mogę tak. Nie mogę tak. Bo ja ryzykuję znowu głupio. No ja pierdzielę. Chłopy. Za dużo was. Nie no. Co mam tu zrobić? Nic nie mogę praktycznie zrobić. Bo ja bym zdechł.
Nie. Hop. Dobra, niewidzialność chyba wezmę i... Nie. Nie mogę tak. Co je? On ma podwójne obrażenia? Co za posrany zaklinacz? Co za złamas? O nie, no znowu oni. Czy mogło być ich mniej? Albo tak. Ach, no tak, nie pozbyłem się ich odpowiednią ilością, no. No panie. Nie no, to... Jeszcze mają leczenie sojuszników. No chłopie. Czy te enchanty są za mocne? Gin. Gita, no. Mam 460 level i... Możesz mi tak tyle obrażeń zadać, chłopie? Bo ile można? Jezu, jak chłop raz straszyło na mnie, no. Co to ma być? No nie, czy trochę to jakaś dobra opcja. Kurde. Pszczółki nie mogą polatać, nie wiem, że... Nie wiem. Żeby z dołu w ogóle mogli atakować. Siłka. Nie no, padnę zaraz. Dobra. No. Jezu, jak na plus 24 to i tak mocno obrywam. No co jest? Ty dziadu. No weź padnij. O, dobra. On mi tu zdechł. Ale tym razem nie biorę to. No to był znowu zły pomysł. Że tam na nich lecieć. A ja mam 60 strzał. No pięknie. Pięknie rozegrałeś to, chłopie.
Ach. Chłopie. Dobra, pszczółki, bić ich. Bić ich tam. Nie, nie no. Nie no. Nie, nie, no. No. O, ten jest z tyłu w ogóle. No chodź, chodź. Dobra. No nie, no i kolejni. Dobra. Okej. A ty jesteś uwięziony. I tak mi się tepasz. No bić go. Ja pierdzielę, jakie to jest porąbane. No nie wiem, czy miało to właśnie to głównie chodzi, żeby nie było tak łatwo. Ale tak czy siak to jest tak strasznie wymagające. Co ty masz? No ten ma... Oni mają impuls, ale... Pośpiech, podwójna No chyba cię powaliło, chłopie! No chyba cię powaliło! No on ma pośpiech, szybkość i podwójne obrażenia. Gong. I leżysz. Ja pierdzielę, chłopie. Co to ma być? O kurde, chłopie. O, dobra, da się go zdjąć. No chłopie. Nie przesadzacie za bardzo? Pszczółki, odwróćcie ich uwagę. Nie wiem, cokolwiek. Dobra, padnij. Dobra. Leżą. Ja pierdzielę, no. No.
No nie tylko. Ja pierdzielę, no. Czy ja mogę tutaj bez umierania? Już myślałem, że znowu mi to zrobi. No jeszcze więc. No nie da się to szybko właśnie ogarnąć w tym rzecz. No to Creepera miała jeszcze podwójne obrażenia. O chłopie.